Dobra, ja wam teraz pokażę, gdzie ja jestem. Ja nie wierzę w to, że ja tu jestem. Pogięło mnie, powiem wam chyba. Powiem wam, że byłam na karuzeli dla dzieci. Dla mnie dramat, ja się serio nie nadaję i moje dziecko było przerażone, on się chyba tak samo nie nadaje jak ja. E, I to było dla dzieci, moi drodzy. Ja... Y, nie, to jest masakra jakaś. Ja nie wiem, jak oni tu zjeżdżają na tych wszystkich atrakcjach. Masakra, dla mnie masakra. Przyszli sobie właśnie na takie łódki, na takie, żeby sobie poszczelać wodą. No nie, ja naprawdę nie wiem czemu tak mam, ale dla mnie to jest kosmos. Mogę latać samolotem, mogę jeździć szybko samochodem, rowerem, ale yy, nie statkiem i nie takimi atrakcjami, gdzie jest ciśnienie do góry i później na dół i nie, nie, mnie to... Nie wiem. Dla mnie to jest tragedia. Bardzo tu jest fajnie, bardzo. Bardzo tak kolorowo, fajnie. Jak taki mały Disneyland w Polsce. To są atrakcje dla mnie. To jest taki...
No dla mnie.
Siedzę sobie w wodzie.
Chyba tylko dla mnie. Tam mogę. To jest takie krótkie.
Uwaga. I teraz będzie szybko.
Jest.
To są atrakcje dla um, matki. <laughs> Bojącej się.
Jak kartofel.
Ludzi tam. Mój zoom nie będzie takiej super jakości, ale patrzcie, oni myślą sobie, że sobie tam będą, co nie? Tak pomalutku, pomalutku, pomalutku. A to jest takie ciśnienie w dół, że aż dupa wam do góry skacze.
No, smoczy, smoczy grób.
Teraz uwaga. Boże, powiem wam, masakra jest jakaś, masakra. Patrzcie, teraz będą zjeżdżać tutaj, uwaga.
One, two, three, four.
Ninja go!
Ninjago! Widać czapkę, polecam w opisie, papa.
<laughs>
Subskrypcję z dzwoneczkiem oraz nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę.
Kocham cię, ty mój pyszny.
Nie oglądajcie Paliona i Woniana. It's my slowa.
Chillujemy się. Mimo wszystko powiem Wam, że chodzenie tutaj po tym całym y, resorcie, jak to można nazwać, to trochę jest męczące i powiem Wam, że ja ubrałam bluzę i jest bardzo ciepło, więc trochę jak się szukam gdzieś y, cienia, bo jest mi bardzo cieplutko. No sobie właśnie, jak widzieliście, zrobiliśmy taki piknik tutaj, usiedliśmy sobie w takiej strefie, tu są jakieś brzuski, jakieś takie różne, więc fajnie i można sobie właśnie tutaj, y, dostajecie taką opaskę, kupujecie, płacicie jedną kwotę, chyba dwie dyszki, tak mi się chyba wydaje. I tu możecie sobie do szafki włożyć plecak. Wkładacie tam rękę, yy, dokładnie to, co Wam pokażę. Tu wkładacie właśnie sobie rękę, jak macie opaskę na ręce i Wam się otwiera dana yy, szafka i tam wkładacie sobie Wasze rzeczy. I później mm, możecie sobie je odebrać.
Ja myślałam, że tylko na początku jest taka szafka, ale okazało się, że jest też tu i jeszcze inne punkty są, więc można sobie przemieszczać ten plecak i nie trzeba z nim nigdzie chodzić i wchodzić, bo trochę to było uciążliwe, że ja musiałam z tym plecakiem, a mój mąż szedł na zabawę. I ja tu z Milanem i tu z ciężkim plecakiem, z tym jedzonkiem. Bo powiem wam, niby nie jest drogo, bo za kawę mrożoną i za loda, jedną taką sporą gałkę, dużą, taką większą niż takie standardowe, jak są w kafejkach, zapłaciliśmy dwadzieścia złotych. Niby niedużo, ale to tylko był lód i kawa mrożona, gdzie jeszcze coś zjeść i tak dalej. Więc y, jeżeli nie chcecie wydać kupę kasy, a tutaj jest dużo miejsc do siedzenia i nikt wam nie zabrania siedzieć w różnych miejscach, żebyście sobie zjedli swoje jedzenie, to super jest sobie wziąć plecak właśnie z jakimś jedzonkiem, usiąść sobie, zrobić sobie taki biwaczek troszeczkę, taki piknik i trochę pochillować, bo no tak w kółko tutaj łazić i coś robić, to, to tak się nie da, powiem wam. No, także no, polecam wam tu przyjechać, fajne doświadczenie. Jeszcze jak lubicie i macie frajdę z jeżdżenia na tych wszystkich karuzelach, no to już w ogóle sztosik, to już ogień. Ja tak jak wam mówię, ja się nie nadaję na takie zabawy. Ja jestem tu rekreacyjnie i pilnuję dzieci i torby. <laughs> Kupiłam sobie tutaj taką kawę, to jest kawa mrożona gorzka z mlekiem kokosowym i z lodem. I taka kawa dwadzieścia złotych. No nie jest za tanio, ale też no nie jest najgorzej. <laughs> Także piję i chłodzę się, bo mi za gorąco w tej bluzie. Chyba trochę przesadziłam z moim ubraniem, już nawet włosy związałam. Test. <laughs> dwudziesty drugi, bo już tu piłam. Dobra, no i gorzka, ja lubię, nie lubię słodkiej, więc dla mnie super. Bardzo jest gorąco dzisiaj, jest dwadzieścia pięć stopni, powiem wam, i trochę się za ciepło ubrałam na bluzę. Yy, fajnie, bo jest dużo chmur. Więc jakby to słońce nie praży cały czas, ale jakby było tak, że nie ma chmur, to wam powiem, że jestem już zgonem z gorąca. Bardzo, bardzo ciepło. Czekam właśnie, bo chłopaki poszli na wodną atrakcję. Czekam na nich i idziemy dalej. Teraz się dzieci bawią. Starzy się już wybawili, więc teraz czas na dzieci. Mimo że starym to chyba już nie pasuje, bo są już zmęczeni, no <laughs> ale teraz nie mają już wyjścia. <laughs> Ich kolej już minęła. Fajnie tu, ale naprawdę trzeba tu przyjechać rano i być to bardzo długo, powiem wam. Z usiądnięciem, z jedzeniem, z, z, z odpocznięciem. No, schodzi. A tu jesteśmy w strefie dla dzieci.
Tam są później autka, super, jeszcze wszystko zrobili, przejdziemy.
O, fotobudka.
Tu są fajne dla ciebie atrakcje.
Fajna restauracja, pięknie wygląda. Czekaj!
A вот машинки.
Ja, sorry.
Jakbym wiedziała, że tu jest aż tak, to bym sobie strój kąpielowy wzięła. Milan, pomału! Aaa! Ale mówię wam, pogoda jest przepiękna, jest dwadzieścia pięć stopni. Ale powiem wam, takiego widoku na pewno nie uraczycie w sezonie, bo tutaj praktycznie nikogo nie ma, moi drodzy. Zobaczcie w wodzie. Leżaki wszystkie są praktycznie puste. Nikogo tu nie ma, nikogo. Także no tak, można sobie tu przyjechać na chillaucik. Moim zdaniem nie jest sezon, ale dzieciaki się tutaj parę ciepla. Więc hmm, mam tylko nadzieję, że moje dziecko nie będzie chore po tym. No ale ciężko mu odmówić, żeby się poszedł pobawić w tej wodzie. Fajnie tutaj, naprawdę fajnie. Tam jakiś statek jest. Dam mojemu dziecku ręcznik, dziewięćdziesiąt złotych, no bo przecież muszę go okryć i powycierać go, jak wyjdzie z tej wody. Dramat, no ale cóż ja zrobię? Nic nie odmówię dziecku. A będę się już żegnała e, chyba z tego miejsca, dlatego że mam trzydzieści osiem procent baterii, więc myślę, że mi nie wytrzyma już tak długo. Także gdybym się nie odzywała, to dzięki, że byliście. Zostawcie suba, łapkę w górę, jeżeli ten film wam się podobał i jeżeli chcecie być z nami na większej ilości naszych wycieczek w tym roku, to zapraszam do subskrypcji, bicia dzwoneczka i bądźcie na bieżąco. Buziaki.